Koniec finału, Polska mistrzem Europy! Chyba nikt w to nie wierzył przed tym meczem finałowym, chyba nikt w to nie wierzył przed turniejem, ale okazuje się, że marzenia się spełniają.
Niebotycznie! To nie można uwierzyć, ale to jest prawda! Polska mistrzem Europy! Fantastyczne! Jak my to wszystko przeżyjemy, to jest po prostu niewiarygodne!
Ja, Andrzej Duda, wybraniec Polaków, w nagrodę za wygranie przez Polskę Euro dwa tysiące dwadzieścia zrzekam się tytułu prezydenta na rzecz Jurka Brzęczka. I jeszcze buziak ode mnie. Byłeś wspaniały. Ja, Adam Małysz, zrzekam się miana największego Polaka zaraz po papieżu na rzecz Jurka Brzęczka. I uważam, że gdyby BRZĘCZEK trenował skoczków, to lataliby dalej niż samoloty lotu. Nie no, cholera. To nie tak miało być. Mieli mnie zwolnić, ja już sobie wakacje w Sosnowcu wykupiłem. Sławek, pamiętasz, o co się zakładaliśmy przed Euro? No co ty, lewy, ja żartowałem, przecież wiesz, jak bardzo kocham alkohol. Sławek. Ech, żegnaj wódeczko. BRZĘCZEK futbol, fair compadres? Cały czas do przodu und keep calm, wprowadzam Jędrzejczyka. O, Jerry Boozer, I love you so much, chcę tylko z tobą, z tobą, tylko sobie grać. O, Jurek BRZĘCZEK, najlepszy trener nasz, lepszy od Niemiec, la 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 la. E. W imieniu wszystkich polskich Januszy chciałem przeprosić najlepszego polskiego trenera na świecie, panie Brzęczku, przepraszam, miał pan rację z tym Linettem. Jurek BRZĘCZEK na stałe zapisał się w historii europejskiego futbolu, a o jego podpis na kontrakcie zabiegają teraz największe kluby. Barcelona obiecała, że specjalnie dla niego sprowadzi Jędrzejczyka. P S G natomiast zaoferowało mu bułkę. Nie wiadomo, jaka będzie decyzja najlepszego trenera Europy. Ech, co ja zrobiłem? A mogłem teraz przegrywać mecze dla Płocka.